Czy wiesz, co zawiera bilet na piknik budowlany? Po pierwsze, rzeczy konkretne i przeliczalne. W cenie biletu dostajesz od nas żetony, które możesz wymienić na dwie porcje z grilla, pyszne frytki, napoje oraz piwo. Dodatkowo czekają na Ciebie atrakcje takie jak strzelanie z łuku czy farmerski golf. Po drugie, rzeczy nieprzeliczalne, ponieważ na naszym pikniku spotkasz firmy z branży budowlanej, firmy, które chcą współpracować, które prowadzą fajne biznesy i spędzisz czas w świetnej atmosferze. Dlatego nie czekaj już ani chwili dłużej, bo to za kilka dni, dwudziestego pierwszego czerwca, rozpoczyna się nasz piknik. Wejdź na stronę buduj kropka n l, wypełnij prosty formularz zgłoszeniowy, a my wyślemy do Ciebie fakturę, którą bez problemu wliczysz w koszty firmowe. Więc jeżeli jesteś firmą budowlaną, która chce się rozwijać, jest otwarta na współpracę, chce poznać nowe, ciekawe, interesujące kontakty i spędzić czas w świetnej atmosferze, nie może Ciebie tam zabraknąć. Nasi partnerzy oraz firmy budowlane już na Ciebie tam czekają. Zapraszamy na piknik budowlany, budujmy razem i do zobaczenia.